Witam wszystkich, tu Hikomikos. Troszeczkę wygląda to na bałagan, ale to przez to, że dużo rzeczy musiałem powyjmować. <clears throat> I tak, dostałem przesyłkę od LucarioXD. Tak, jest to duża paczka. I w środku niej mamy tak. Dużo folijek, to znaczy śmieci. I tak, instrukcja z zasadami gry. LucarioXD. Cześć Hikomikos, chciałbym się z tobą znów zamienić, tylko proszę nie patrz. Za to przysyłam ci to, co chciałeś. Chcę za to Pokemona EX, 4 metalowe żetony i karty te niepotrzebne z DP, bo mam ich dużo. Dzięki za filmy, które wstawiasz i za zamianę. Pozdrawiam Ciebie i wszystkich widzów. Dobra, a to coś jest? Nie, to tekturka. I mamy płytę. Płytę top 10 dla Hikomikosa. I karty Raichu Holo, Dugtrio, Electrode, Xerneas, Evosoda, Great Ball, Volbeat, Aerodactyl, Tempo der Trommel, Trin. Tu mamy Carlos Tevez, Achacha, Chanbara, Abyss Call of the Kraken, Unification. To wszystko. Dzięki za przesyłkę. Jutro zostanie do Ciebie przesyłka wysłana, tak więc możesz się spodziewać przesyłki w tym tygodniu. Jeśli chcecie się ze mną zamienić, możecie to zrobić, kontaktując się ze mną na mojej stronie internetowej www.hikomikos.pl. No to tyle, na razie, cześć.